Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Radowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. Po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym. I abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bardzo często nam się miłosierdzie Boże kojarzy z tym obrazem, który został namalowany przez posłuszeństwo Jezusowi. Siostra Faustyna została poproszona, aby ona z kolei poprosiła jednego z malarzy wileńskich, by namalować obraz takiego Jezusa, jakiego ona widziała. Że w tym obrazie jest ukryta szczególna moc. Z podpisem Jezu, ufam Tobie. Wszyscy znamy ten obraz, chyba jeszcze bardziej znamy tą wersję krakowską niż wileńską. Dla mnie osobiście wersja wileńska jest bardziej mistyczna, przekonywująca.
Jezus jest bardziej taki mistyczny, bardziej taki skupiony na tym wejściu do wieczernika niż na obrazie krakowskim. I ten obraz wileński widziała też siostra Faustyna. Kiedy zobaczyła Jezusa na tym obrazie, przeraziła się, bo według niej ten Jezus na tym obrazie jest strasznie brzydki. Że ten Jezus, którego ona widziała, był niesamowicie piękny. Przyciągał pięknem, światłością, miłością, zaufaniem. Jezus uspokajał siostrę Faustynę, mówił, że nie w dziele artystycznym jest siła tego obrazu, lecz ona jest ukryta znacznie w czymś innym, głębiej. W takim przekonaniu, by każdy pamiętał, że Bóg opiekuje się każdym, że o nikim nie zapomina, że należy mu ufać. Dzisiaj mamy Niedzielę Miłosierdzia. Jezus wchodzi do wieczernika dwa razy. Raz wchodzi w konkretną tą Ipsedia, Niedzielę Zmartwychwstania, a później wraca tydzień później w kolejną niedzielę, tą, którą my dzisiaj przeżywamy. Na zamknięcie, można powiedzieć, oktawy wielkanocnej. Mówiąc to samo, pokój wam. Ogłasza nam pokój. I mówi Pan Jezus gdzie indziej, że daje wam taki pokój, jakiego świat nie zna. Święty Paweł powie, On jest tym pokojem. To w Nim jest ukryty taki prawdziwy pokój, do jakiego dążymy. To za tym pokojem, za Chrystusem tak naprawdę tęskni nasza dusza. I z tym pokojem idzie też i zaufanie, idzie miłosierdzie. Lecz czym jest to miłosierdzie? Papież Franciszek napisał w bulni otwierającej rok miłosierdzia, że miłosierdzie to nie jest jakiś szczególny przydomek Pana Boga. Miłosierdzie to jest osoba, to jest Jezus Chrystus. Jeżeli Ojciec nazywany jest miłosiernym, to dlatego, że ma Syna miłosierdzia. I Ojciec nazywany jest Synem miłosierdzia, Ojcem miłosiernym, Ojciec miłosierdzia. Tak jest nazywany Ojciec. Dlatego, że Syn jest miłosierdziem, że to jest osoba. To nie jest jakaś właściwość Boga, lecz osoba. Jezus Chrystus jest miłosierdziem. Dzisiaj ten Jezus Chrystus pokazuje nam w swoim miłosierdziu swoje własne rany. Pokazując wszystkim, pokazuje ręce, pokazuje bok, mówiąc, to jestem ja. To jestem ja. Uczniowie patrzą na te rany i odkrywają w nim rzeczywiście Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał. Jeden z nich nie jest obecny, to jest święty Tomasz. Ciekawa postać. Wtedy, kiedy uczniowie idą do Jerozolimy i myślą sobie, że Pan Bóg ustanowi nowy porządek społeczny, polityczny w Izraelu, wreszcie przywróci niepodległość narodowi, że wyrwie ten naród spod okupacji rzymskiej, to ustawiają sobie nawet, można powiedzieć, dzisiejszym językiem współczesnym pewne urzędy, przyznają sobie teczki ministerialne, że ja chcę siedzieć po lewej, a mój brat po prawej twej stronie.
A Jezus mówi, nie o to chodzi. Ja idę tam umrzeć. I tylko święty Tomasz, ten niewierny święty Tomasz, wychwycił, o co chodzi z Jerozolimą i o co chodzi z Jezusem. Że on idzie tam umrzeć i mówi, to chodźmy i my umrzyjmy razem z Nim. Jest jakieś doświadczenie takie, predoświadczenie świętego Tomasza, że to nie chodzi o urzędy, nie chodzi o jakieś spektakularne wydarzenia z tego świata, tylko jakąś inną posługę mesjańską, o takie wyzucie się Mesjasza z miłości do ludzi, że będzie nosił rany. Dzisiaj ten święty Tomasz przychodzi i uczniowie mówią, widzieliśmy Pana. A on mówi także, dopóki nie włożę mego palca w miejsce gwoździ i nie włożę mojej ręki do boku Jego, nie uwierzę. Jakby szukał Jego ran. Jakby szukał ran, które ma Mesjasz. Ciekawy człowiek, że nie było go razem z uczniami. Gdzie on się podziewał? Wszyscy są zgromadzeni w wieczerniku z obawy przed Żydami, a on sobie chodzi gdzieś, nie wiadomo czego szuka. Guza szuka. Taki jest odważny. Zupełnie gdy popatrzymy na świętego Tomasza niewiernego, to jest taki człowiek trochę outsider spośród grona apostołów. Jest troszeczkę po swojemu żyje, ma swoje myślenie na temat Mesjasza. I bardzo mu zależy na tych ranach, żeby zobaczyć te rany. Rany Chrystusa. Rany Chrystusa. Ciekawe jest to, że kiedy Pan Jezus przychodzi po raz drugi do wieczernika tydzień później, czyli dzisiaj, mówi do Tomasza. Tomasz już jest razem z 11 i mówi, że chodź, chodź, podejdź. Zobacz moje rany, włóż palca w miejsce gwoździ, włóż rękę do boku mego. I taką naturalną refleksją pociągniętą za sztuką piękną, obrazami jest to, że ten Tomasz tam wkłada te palce, ale święty Jan nigdzie nie zapisał, że włożył te palce. To jest nasza taka skłonność umysłu, że naddajemy to, co nie zostało zapisane. Święty Jan Ewangelista jest doskonałym faktografem. Ta postawa Tomasza, że włoży i później zachęta Pana Jezusa, to sobie naddajemy, że włożył te palce. Okazuje się, że nie włożył, że się zatrzymał. Święty Jan pisze, zobaczył Jezusa i mówi, Pan mój i Bóg mój. I Pan Jezus to potwierdza, że nie chodzi tutaj o włożenie jego palców do konkretnych ran, tylko mówi, że widziałeś mnie, więc uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Że świętemu Tomaszowi, mimo wcześniejszych deklaracji, wystarczyło, że zobaczył Pana Jezusa z ranami i uwierzył, że to jest Mesjasz, to jest Jezus zmartwychwstały.
Nie wiem, czy znacie taką historię o świętym Marcinie z Tours, takim współpatronie tego miasta Poznania. Mamy i ulicę Świętego Marcina, i parafię Świętego Marcina, i rogale świętomarcińskie, konkretne, duże, smaczne, ciężkie, sprzedawane szczególnie w okolicach listopada z konkretną, wzmożoną siłą. No i ten święty Marcin, żyjący w starożytności, to jest jeden z tych świętych, którzy już nie umierali śmiercią męczeńską, tylko umarł ze starości jako przełożony pewnego zgromadzenia mnichów, wspólnoty mnichów. To podobno przed śmiercią miał widzenie Jezusa. I ten Jezus mu się też pokazał wspaniały, świetlisty, potężny Chrystus, lśniący, piękny jak Faustynia. Lecz później zaczął się mu przyglądać i okazało się, że ten Chrystus nie ma ran. I przepędził tą postać, bo wiedział, że to jest demon. Tak zapamiętał tą postać, że nie ma ran, że nie ma ran. Więc przepędził. Święty Marcin z Tours właśnie ma taką szczególną wrażliwość również na te rany Chrystusa, że w tych ranach faktycznie jest nasze uzdrowienie, że Pan Jezus, który ukazuje się w tych objawieniach prywatnych mistykom świętym, zawsze ukazuje się z ranami. Że potem można poznać, że to nie jest falsyfikat. Posługuję się tym słowem falsyfikat, dlatego że nasz sługa Boży, ojciec Joachim Badeni, mówił, że on też miał takie różne wizje, takie falsyfikaty i nigdy nie dowierzał, żeby być uważnym na takie różne prowokacje demona, jeżeli ktoś kiedykolwiek by widział Chrystusa. Jeżeli nie ma ran, to nie jest Chrystus. Musi mieć rany. Chrystus zmartwychwstały, który nawet ukazuje się w objawieniach prywatnych, ma rany. Ma rany, które są dowodem Jego miłości do nas. To nie jest jakaś forma masochizmu, tylko dowód Jego miłości, że przeszedł przez śmierć do życia, że jest Panem życia, jest Panem zmartwychwstania. Dzisiaj ten święty Tomasz, niewierny, on jest na innym poziomie niewierny niż my byśmy sądzili. On jest zupełnie gdzie indziej w swoich myślach na temat Mesjasza niż większość apostołów. Dla niego Mesjasz musi cierpieć, musi mieć rany. Dziwna jest mimo wszystko jego sytuacja, że nie znalazł się pod krzyżem, choć takiego Mesjasza oczekiwał. Nie wiadomo, czy nie błąkał się gdzieś tam z daleka. Nie wiadomo, czy zupełnie odszedł po po ukrzyżowaniu Pana Jezusa gdzieś od uczniów. Przemyśleć to wszystko. Nie wiadomo, co się działo ze świętym Tomaszem. W każdym razie go nie ma na początku w wieczerniku. Szuka swojego miejsca, musi się z tym wszystkim zmierzyć. Święty Tomasz z Akwinu ma taką ciekawą historię, że mocą tego spotkania ze zmartwychwstałym poszedł najdalej. Dzisiaj jego grób jest we wschodnich Indiach. Przeszedł i Persję, i dzisiejszy Afganistan, Pakistan, i rzekę Hindus, i północne Indie, i południowe Indie od strony zachodniej, wybrzeża Malabaru, aż dotarł do wschodnich Indii. Dzisiaj chyba jest tam miejscowość, potężne miasto Chennai, kiedyś nazywane Madrasem. Tam jest jego grób. Powiedzcie chrześcijanom hinduskim, że to nie jest grób świętego Tomasza, to zobaczycie, co wam zrobią. Tradycja potwierdza, ta hinduska i inne tradycje, że poszedł najdalej. Mocą doświadczenia tego zmartwychwstania. Spotkał zmartwychwstałego, spotkał tego, który żyje i obdarzył go takim życiem, że on się nie boi dla niego zrobić już wszystko. Absolutnie wszystko. Idzie najdalej. Idzie na sam koniec. Tam, gdzie już nie można dalej dotrzeć. Tam, gdzie warunki naturalne już nie pozwalają przebić przez Himalaje, przez różne dżungle, dociera do końca. Najdalej ze wszystkich apostołów. Mocą tego doświadczenia, mocą tego spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym. Dzisiaj spotykamy się z Panem Jezusem, który do nas przychodzi. W Ewangelii mówi: pokój wam. On też chce nas uzbroić w to, żebyśmy się nie bali, przestali się bać. Jest tysiące lęków, które przeżywamy. Dzisiaj mówi dwa razy: pokój wam, pokój wam, przestańcie się bać. Macie być silni siłą tego spotkania ze zmartwychwstałym. Święty Piotr nas również uspokaja, że co prawda nie widzimy teraz tej siły, ale kiedy będziemy podtrzymywać tą naszą wiarę, wtedy to wszystko objawi się w czasie ostatecznym, że nosimy w sobie pewne światło, którego teraz nie widzimy naszymi oczami. Przyjdzie moment, kiedy to wszystko rozbłyśnie. Cała nasza wiara, cała świętość, która jest złożona z Boga w nas, w naszych sercach, te wszystkie sakramenty, to nasze zaufanie rozkwitnie. Na razie to jest niejako przykryte. Nasze oczy są również niejako na uwięzi, że tego nie widzimy, co mamy w sobie, co nosimy w sobie. Ale Bóg nam mówi, że to wszystko rozkwitnie, rozbłyśnie. Pragnijmy dzisiaj otwierać się, szukając miłosiernego Pana z ranami, Aby doświadczyć sobie Jego miłości i Jego pewności, że On o nikim nie zapomina, że każdy jest dla Niego cenny, ma swoją wartość, godność i za każdym z nas tęskni i pragnie nieustannie wzywać nas, byśmy Mu ufali. Niech ten obraz Jezu, ufam Tobie będzie wprzęgnięty z naszą wiarą, abyśmy nawet w takich trudnych sytuacjach, kiedy doświadczamy naszych prywatnych zranień, przykładali nasze zranienia do ran Chrystusa i szukali tam naszej tożsamości. Niech Pan Bóg miłosierny, Jezus, który jest miłosierdziem, obdarza nas pokojem, miłością i pewnością, że będziemy zbawieni.